Dzień dobry, witam serdecznie w przyjaznej szkole Pani Joli. Za chwilkę nowy filmik. O tym, że kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata, wiemy z pewnością wszyscy. Ale czy znamy kolejne, inne przysłowia związane z kwietniem? Zapraszam Was więc do wspólnego układania kwietniowych przysłów. Link do tego ćwiczenia znajdziecie na dole w opisie filmiku, pod filmikiem, byście po zakończonym odcinku mogli samodzielnie ułożyć kwietniowe przysłowia. A teraz uwaga, zaczynamy. Polecenie. Połącz w pary części zdań, by powstały przysłowia związane z kwietniem. Miłej zabawy. OK. Zauważcie, że mamy cząstki przysłów zaznaczone brzoskwiniowymi kropeczkami oraz niebieskimi. Te brzoskwiniowe są początkiem przysłów, gdyż zaczynają się od wielkiej litery. Te niebieskie kończą przysłowia, gdyż na końcu mają kropkę. Wobec tego zacznijmy. Gdy pszczoła w kwietniu nieruchliwa. Poszukajmy cząstki, która będzie nam się rymowała z wyrazem nieruchliwa. Gdy pszczoła w kwietniu nieruchliwa, wiosna mokra bywa. Kiedy w kwietniu dużo wody. Kiedy w kwietniu dużo wody. Wtedy maj przynosi chłody. Kwiecień, co deszczem rosi. Kwiecień, co deszczem rosi, wiele owoców przynosi. Kiedy w kwietniu grzmoty. Kiedy w kwietniu grzmoty, szron już nie ma roboty. Deszcze częste w kwietniu wróżą. Deszcze częste w kwietniu wróżą, że owoców będzie dużo. Kiedy w kwietniu słonko grzeje. Kiedy w kwietniu słonko grzeje, wtedy chłop nie zubożeje.
W kwietniu posucha, niknie rolnikom otucha. Gdyby w kwietniu nie padało, to owoców będzie mało. Choć w kwietniu słonko grzeje, nieraz pole śnieg zawieje. Świetnie, to jest właściwe rozwiązanie, brawo. Mi się udało, mam nadzieję, że Wam również się uda. Odsyłam Was do linku zamieszczonego pod filmikiem. Mam nadzieję, że przysłowia kwietniowe podobały Wam się i że podobał Wam się dzisiejszy odcinek, dlatego zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa!